Cześć, słuchajcie, przychodzę z zakupami. Kupiłam sobie komplet pojemniczków do domku letniskowego, bo ja mam lodówkę i tam nieraz po prostu coś zostaje, a to kiełbaska z gryla, a to coś tam. I wiecie, tak w lodówce tak, czy na przykład pokarm dla, dla asterki, która tam siedzi i roz, rozprawia się z folią. Więc kupiłam sobie taki komplet, o no nawet z Ikei jest, słuchajcie. No nieważne. Różne wielkości, tak jak tu na załączonym obrazku widzicie. I dwie maty. Słuchajcie, kupiłam sobie dwie maty e, do stoliczków, na których mam płytki. I jak stawiam szklanki, to mi puka i mnie to irytuje. Więc kupiłam sobie takie dwie maty. Słuchajcie, ja już wcześniej kupiłam te dwie, takie dwie maty, ale po prostu zaginęła moja paczka i od kwietnia wojuję z Allegro, żeby mi po prostu albo zwrócili pieniądze, albo yy, firma znowu wysłała towar. Także jest wszystko na dobrej drodze, bo już ponagliłam ich, bo mieli trzydzieści dni roboczych na rozpatrzenie mojej reklamacji, więc wczoraj minęły te czterdzieści dni, więc już ponagliłam ich i może wszystko się ułoży i po prostu dam Wam znać, jak się to skończyło. Także tutaj Wam napiszę kwotę, bo nie ma paragonu. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.